Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Polski Zembol i dziś pokażę wam, jak zainstalować skina do Minecrafta. To wchodzimy w swoją przeglądarkę internetową, włączamy Google, się trochę ładuje i wchodzimy na taką stronkę. Będzie wszystko podane w opisie. Wchodzimy w to. Wchodzimy sobie w edycję, czekajcie, ja to usunę. Się bawiłem trochę. No i na przykład wybieramy sobie skina. Na przykład ja chcę mieć tego, no to klikamy tutaj. Klikamy tutaj. A jak chcecie mieć takiego skina, to czekajcie chwilę. To możecie takie coś. To takie coś. I klikamy tutaj i klikamy pobierz na komputer. Klikamy sobie to i pobiera się nasz skin. Jak już pobierzemy skina, wchodzimy na stronę Minecraft. Sorki za to, ale mi przyciski nie działają. I Minecraft Zyczu. Nowy lepszy. No to czekajcie, widzimy się za chwilę, jak się zaloguje. To my już jesteśmy. Klikamy zmień skina za darmo. Klikamy to. To jest taki mój fajny. Klikamy wgraj skina ze swojego komputera. To przekładamy tutaj. I wgraj skin. No i tu mamy tego skina, którego ja chciałem mieć. No to jeszcze pokażę wam, jak wgrać pelerynkę. Już nie zostanie ta stronka, nie będę jej wyłączał. Piszemy P, A, P, L, E. Czekajcie, znajdę stronę i wam powiem.
Dobra, więc my tutaj jesteśmy. Stronka się nazywa www.minecraftcapes.com i szukamy sobie, jaką chcecie pelerynkę. Ja sobie może tu kliknę, albo tą. No obojętnie, ja wybiorę, to sobie tą kliknę. Sobie na szybko wyszukam pelerynki. Wyszukuję. Tutaj się nam wyszukuje. Czekajcie chwilę. Sobie szybko pelerynkę. Ja pokażę. No dobrze, niech będzie tak. Klikamy zapę. Klikamy zapisz grafikę jako. Zapisz. I to już się nam wybiera. Możemy już to wszystko wyłączyć. I teraz wchodzimy w pelerynki. Wchodzimy w pelerynki. Czekajcie, najlepiej wyjdę. Panel gracza, pelerynkę za darmo. Klikamy wgraj pelerynkę do swojego komputera. Tam wchodzimy tutaj z tym. Klikamy wgraj pelerynkę. Już mamy taką pelerynkę. To możemy wszystko wyłączyć. Ja wam pokażę, że to naprawdę działa. Wchodzimy jeszcze w Minecrafta. I wam pokażę, na jakim serwerze to widzimy się, jak włączy mi się Minecraft. To więc dobrze, my jesteśmy na jakimś serwerze i patrzcie, mamy inną łapkę, jest pelerynka.